Górnik Zabrze obecnie zajmuje czwarte miejsce w tabeli Ekstraklasy i jest na dobrej drodze, żeby sensacyjnie zagrać w eliminacjach do europejskich pucharów. Drużyna trenera Jana Urbana w trakcie rundy wiosennej zdobyła aż 22 punkty i to najwięcej ze wszystkich zespołów polskiej ligi. W dzisiejszym materiale opowiem, co miało największy wpływ na to, że Górnik tak świetnie radzi sobie w trakcie rundy wiosennej, a także opowiem o tym sezonie w kontekście drużyny z Zabrza, bo naprawdę jest o czym. Zapraszam. Poza tym, że Górnik Zabrze w tabeli Ekstraklasy za rundę wiosenną zajmuje pierwsze miejsce, to piłkarze trenera Jana Urbana są również bardzo mocni w defensywie. Dokładnie tak, 32 gole stracone przez Górnika przez cały sezon. Mniej ma tylko w Ekstraklasie Śląsk Wrocław, bo zaledwie 26, ale wiemy, że drużyna z Wrocławia często grała wręcz antyfutbol i dlatego tak mało bramek traci. Natomiast Górnik Zabrze 32 gole stracone, tyle samo co Raków Częstochowa, a wiemy, że Raków, szczególnie na początku sezonu, uchodził wręcz za króla defensywy w Ekstraklasie. No generalnie za drużynę, która tą obroną stoi, także to jest coś naprawdę niesamowitego i to jest jeden z większych atutów Górnika Zabrze w tym sezonie. Warto też zaznaczyć, jak świetną robotę w Górniku robi trener Jan Urban. Trener Jan Urban, który po raz drugi jako szkoleniowiec do Górnika Zabrze przyszedł w kwietniu 2023 roku. I posłuchajcie, od tamtego momentu tylko Lech Poznań zdobył więcej punktów od Górnika Zabrze w Ekstraklasie. To się nie mieści w głowie, no bo jednak kiedy mamy przed sobą znaczek herb Górnika, to raczej nie myślimy o klubie, który jest gdzieś tam w czołówce tabeli. A jednak w tej tabeli właśnie za okres pracy trenera Jana Urbana, za ten drugi okres pracy trenera Jana Urbana, Górnik zajmuje drugie miejsce i ta strata do Lecha jest tylko i wyłącznie jednopunktowa, więc patrząc na to, jak radzi sobie Lech, to trener Jan Urban może jeszcze przypieczętować w tym sezonie to, że będzie od kiedy pracuje najlepszym trenerem pod względem punktowania w Ekstraklasie. No i szczerze mówiąc mu tego życzę, bo warto zauważyć, jak świetną robi naprawdę robotę w Górniku. Raczej mam wrażenie, że on wprowadził Górnika na znacznie wyższy poziom, no bo jednak to grono tych drużyn walczących o puchary w Ekstraklasie wydawać by się mogło jest troszeczkę zamknięte, a jednak ono dla tego Górnika się otworzyło, bo Górnik w tym momencie, zajmując czwarte miejsce, naprawdę poważnie włączył się w walkę o te europejskie puchary. Dobre występy Górnika w tym sezonie są także spowodowane tym, że Górnik po prostu mało marnuje. W statystyce niewykorzystanych okazji królują drużyny z górnej części tabeli, co bardzo źle o nich świadczy. Natomiast Górnik Zabrze troszeczkę z tej tendencji, że tak powiem, się wyłamuje, ponieważ jeżeli teraz Wam przeczytam tę klasyfikację, przypomnijmy tutaj akurat jak jest się na pierwszym miejscu, to to chyba najgorzej świadczy o drużynie, która właśnie na tym pierwszym miejscu się znajduje. Pogoń Szczecin 44 niewykorzystane okazje i to jest pierwsze miejsce. Raków Częstochowa drugie miejsce, 42 niewykorzystane okazje. Numer 3 Radomiak Radom 40 Niewykorzystanych okazji. Numer 4 Piast Gliwice, 39 niewykorzystanych okazji. Piąta jest Legia z 38 niewykorzystanymi okazjami. Szósta Jagiellonia, 36 niewykorzystanych okazji i siódmy jest Śląsk Wrocław, 31 niewykorzystanych okazji. Z tych drużyn z czołówki, które są jeszcze troszeczkę niżej, no to mamy Lech Poznań, który z 27 okazjami niewykorzystanymi zajmuje w tej klasyfikacji 11. miejsce. Natomiast Górnik Zabrze zajmuje miejsce 13, co bardzo dobrze o nim świadczy. 24 tylko niewykorzystane okazje i to, jak Górnik korzysta z tych okazji, które ma, to jest coś naprawdę niesamowitego, bo też w tych stworzonych okazjach wcale nie ma ich najwięcej, więc to pokazuje naprawdę to, że Górnik po prostu potrafi te okazje wykorzystywać. Na przykład też można powiedzieć, dlaczego Górnik jest jeszcze niżej, no ale niżej są już, powiedzmy sobie szczerze, zespoły, które są w tym zestawieniu, ponieważ po prostu bardzo mało tych okazji tworzą i dlatego też nie mają trochę czego nie wykorzystywać, no bo za Górnikiem jest Puszcza Niepołomice, ŁKS, Stal Mielec, Warta Poznań i Korona Kielce. No to powiedzmy sobie szczerze, to są drużyny z zupełnie innej półki niż Górnik. Ogromnym atutem Górnika Zabrze są również długie podania. Długie podania gdzieś rozsyłane podczas spotkań, z których korzysta głównie oczywiście Lawrence Ennali, czyli taka no główna gwiazda Górnika Zabrze, ale zawodnik, który jest w fantastycznej formie i nie zdziwię się, jeżeli Górnik w lato za niego sporo zarobi. Te piłki w Górniku najwięcej w zasadzie, tych piłek w Górniku najwięcej rozdaje w zasadzie tak: Kryspin Szczęśniak, Pacheco, no i Podolski. To oni są takimi głównymi piłkarzami, którzy zagrywają te długie podania. No i Górnik pod względem tej celności długich podań jest trzeci w lidze. Pierwszy jest Lech Poznań, druga jest Korona, trzeci jest Lech, trzeci jest Górnik. No i to naprawdę pokazuje bardzo dobrze, jak właśnie wyglądają te długie podania w Górniku Zabrze, bo Górnik z tego korzysta. Tak naprawdę można powiedzieć o Lawrence'ie Ennalim, ale on bez tych długich podań by raczej nie zaistniał na taką skalę, na jaką zaistniał w rundzie wiosennej. Tak jak już wspomniałem, w trakcie rundy wiosennej Górnik Zabrze zdobył 22 punkty, czyli zajęło to Górnikowi 10 spotkań. Natomiast obstawiajcie, 17 meczów aż zajęło Górnikowi to, żeby w rundzie jesiennej zdobyć te 22 punkty. To naprawdę bardzo dużo. Także różnica w tym, jak punktuje Górnik pomiędzy rundą jesienną a rundą wiosenną jest naprawdę bardzo, ale to bardzo duża. No i w zasadzie można się zastanawiać, skąd to wynika, dlaczego tak jest. No i tutaj odpada nam na pewno argument transferów, czy też tego, że Górnik dokonał w zimę jakiejś rewolucji, bo absolutnie nie dokonał. Tak naprawdę mieliśmy taką, można powiedzieć, wymianę Japończyków, no bo odszedł oczywiście Daisuke Yokota, przyszedł natomiast Soichiro Kozuki i to są piłkarze w zasadzie o podobnej charakterystyce, a nawet można powiedzieć, że Górnik się osłabił, ponieważ odszedł jeszcze Robert Dadok, a z kolei Soichiro Kozuki na razie nie radzi sobie zbyt dobrze w polskiej ekstraklasie, także argument rewolucji transferowej odpada. Także skąd wzięła się ta fantastyczna forma Górnika w rundzie wiosennej. Najłatwiej jest oczywiście tutaj spojrzeć na jedenastkę z ostatniego meczu Górnika Zabrze w trakcie rundy jesiennej i na jedenastkę z pierwszego meczu oczywiście rundy wiosennej, bo to pokaże nam, co się zmieniło personalnie w trakcie tych kilku miesięcy przerwy zimowej. Jeżeli porównamy sobie te dwie jedenastki, to wychodzi nam, że najwięcej się zmieniło w obronie. Tam mamy najwięcej tych przetasowań. Po pierwsze, Szala, który zmienił, że tak powiem, Szcześniaka w tym pierwszym meczu, ale to nie była zmiana na długo, ponieważ Szcześniak już później grał w podstawowym składzie. Szala zresztą też, ponieważ jakoś udało się trenerowi Janowi Urbanowi zmieścić tych dwóch piłkarzy w podstawowej jedenastce. Szala zaczął grać na prawej stronie obrony, Kryspin Szcześniak jednak był ustawiony w środku defensywy, natomiast Szala zastąpił Sekulicia i to dosyć mocno wręcz wyłączył Sekulicia troszeczkę z gry, ponieważ Szala gra na tyle dobrze, że trener Jan Urban na jakieś naprawdę długie okresy gry nie wprowadza Borisa Sekulicia, wręcz są takie mecze, w których on nie podnosi się nawet z ławki. I to jest dosyć duża zmiana względem tej rundy jesiennej, gdzie jednak był jednym z podstawowych zawodników. Jeżeli myślicie, że to koniec przetasowań w defensywie, to się mylicie, ponieważ zaszła również zmiana na lewej obronie, mianowicie Siplaka i Lukoszka zamienił Erik Janża i Erik Janża na tej pozycji takiego lewego obrońcy radzi sobie naprawdę fantastycznie. Moim zdaniem uzupełnia się z Enalim idealnie, bo Enali to jest jednak taki piłkarz, który oczywiście jest zawzięty, jest odważny i walczy też często w defensywie, ale no jednak jest piłkarzem, powiedzmy sobie szczerze, full ofensywnym, a Erik Janża to jest taki defensor, który potrafi się czasami gdzieś włączyć w akcję ofensywną, ale raczej w kontekście tego, żeby wrzucić piłkę z okolic 30 metra od bramki z lewej strony. Natomiast on się dobrze uzupełnia z Enalim, ponieważ Enali jest taki full ofensywny, Janża jest jednak takim bocznym obrońcą bardziej o charakterystyce defensywnej, także to uzupełnia się na razie idealnie i to bardzo dużo daje Górnikowi z tej lewej strony. Najważniejsze jest też to, że jak często w filmach staram się wymienić jakieś wyróżniające się postacie, to tutaj to w zasadzie nie ma sensu, bo cały Górnik funkcjonuje po prostu bardzo dobrze. Nawet taki Enali czy Podolski, którzy gdzieś tam troszeczkę wychodzą przed szereg, ale co ważne, nie przerastają Górnika, przynajmniej moim zdaniem, to oni są w jakimś stopniu od całego zespołu zależni, no bo taki Podolski musi mieć pewność, że Pacheco i Rasak będą dobrze grali z tyłu i kontrolowali ten środek pola, przez co Podolski może wchodzić do przodu i robić to, co robi, czyli to, co po prostu najlepiej potrafi, grać w ofensywie, strzelać gole, rozsyłać asysty. Natomiast Lawrence Enali też jest zależny od tego, czy mu akurat właśnie Szcześniak, Pacheco, nie wiem, czy Podolski zagrają długą, prostopadłą piłkę, bo to jest piłkarz, który jednak na tych podaniach korzysta najwięcej. Rzadko tworzy sobie samemu sytuację, bardziej je otrzymuje i po prostu potrafi je wykończyć. Także to jest naprawdę coś bardzo fajnego w Górniku, że tam cały zespół w zasadzie pracuje na siebie, a nie ma takich pojedynczych postaci, które albo by ciągnęły w dół, albo w górę. Ten zespół jest po prostu jednością. Teraz czas, żebym odpowiedział na to najważniejsze pytanie. Czy europejskie puchary zawitają w Zabrzu? I pewnie Was zaskoczę, ale uważam, że Tak, że Górnik Zabrze w tych eliminacjach do europejskich pucharów zagra, bo w tym momencie najlepiej, po pierwsze, punktuje najlepiej z całej tej czołówki Ekstraklasy, która, powiedzmy sobie szczerze, dosyć mocno zawodzi. Pytanie tylko jest takie moim zdaniem, kto wypadnie z tej trójki? Czy Śląsk, czy Lech Poznań? Bo Jagiellonia wydaje mi się, że pewne ma wręcz miejsce w tym top 3, chociaż w zasadzie nie wiadomo, Ekstraklasa jest, wiemy, nieprzewidywalna, ale załóżmy, że Jagiellonia już jest praktycznie pewna europejskich pucharów, no to poza tym tak naprawdę Górnik ma sytuację po prostu najlepszą. Górnik ma na rozkładzie jeszcze bardzo fajne drużyny pod kątem tego, żeby zdobywać po prostu 3 punkty, bo tak, przedostatni ŁKS, słaba ostatnio, powiedzmy sobie szczerze, Cracovia, Stal, która ostatnio straciła 5 goli w Grodzisku Wielkopolskim w meczu z Wartą, co jest absurdalne, Puszczę, która jest naprawdę w formie i to jest taki faktycznie jeden z groźniejszych, że tak powiem, rywali, ale też Górnik będzie grał wtedy u siebie, więc to jest jakieś, powiedzmy, to są jakieś fory dla Górnika. No i Pogoń, która jest bardzo niezrównoważona i awans do europejskich pucharów może zapewnić sobie już wcześniej poprzez Puchar Polski, więc wtedy na pewno piłkarze trenera Jensa Gustafssona będą troszeczkę mniej zmotywowani na te ostatnie kolejki sezonu, więc ta sytuacja Górnika jest bardzo dobra i ja powiem szczerze, chciałbym zobaczyć coś takiego, jak taki Górnik daje taki troszeczkę policzek tym drużynom z czołówki, żeby najlepiej z tej czołowej trójki wypadł Lech, bo on po prostu na te puchary w tym sezonie moim zdaniem absolutnie nie zasługuje. I żebyśmy mieli najlepiej taką czwórkę w pucharach. Jagiellonia, Górnik Zabrze, Śląsk Wrocław i Wisła Kraków. To by było naprawdę coś po prostu niezwykłego. A tak szczerze to byłby taki policzek dla tych drużyn czołowych, że trzeba się ogarnąć. No bo jeżeli w pucharach by nie było ani Pogoni, ani Lecha Poznań, ani Legii Warszawa, ani Rakowa, no to by było coś to naprawdę, naprawdę niezwykłego i byłaby to kompromitacja dla tych zespołów. Czy twoim zdaniem Górnik Zabrze zagra w europejskich pucharach? Daj oczywiście znać w komentarzu, zasubskrybuj ten kanał, zostaw łapkę w górę. To by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!